Witam wszystkich. Dzisiaj powiem tak na temat nie włączania się hederu do przodu. Dzisiaj miałem taki przypadek i akurat z tego tytułu ten filmik. Często też dzwonicie do mnie. No, header się cofa do tyłu, a nie idzie do przodu. Co tam jest, nie? No i powiem wam, że doradzałem wam różne rzeczy, ale nie pomyślałem o tym akurat, nie? Co dzisiaj miałem. Spadł mi kabelek, silnik ten do rewersowania gardzieli hydrauliczny. Ma taki czujnik tam przy nim jest, przy jednym szybkozłączu jest czujnik. Ten czujnik odpowiada za to, żeby właśnie go nie uszkodzić tego silnika, czyli dopiero jak spadnie ciśnienie, to wtedy może załączać header do przodu. Jest takie zabezpieczenie. Jak ktoś właśnie nie ma tego czujnika albo ma wyrzucony, no to często właśnie uszkadza ten silnik hydrauliczny, przez to, że nie ma tego czujnika. A u mnie spadł kabelek z tego czujnika, jeden, się to na takie wsówki jest normalne, wysunęła się ta wsówka, no i nie dostawało impulsu, że ciśnienia nie ma i nie chciało mi załączyć do przodu. Mówię, co jest? Zjechałem z pola ostatnio, mówię, i działało, a teraz włączam i nie działa. No i tak poszukałem, poszukałem, mówię, nic. Pierwsza rzecz, jak wam coś takiego się dzieje, nie chce, nie, jak chodziło to, a nie chce chodzić, no trzeba sprawdzić kable, tak, tam złączki na tych złączkach tam, bo to tylko jest tutaj gdzieś przyczyna, tak. Awarie takie częste, o, słoneczko ładnie wyszło. Awarie częste, no to są akurat mało, takie poważniejsze to są mało spotykane. Mogą być jeszcze przekaźniki jeszcze mógł się jakiś przekaźnik uszkodzić, jak to nie przestało chodzić, tak? Bezpiecznik tam jest od tego też. Nie wiem teraz jaki dokładnie, ale musiałem w instrukcji spojrzeć. Także to na tyle, dobra, bo już jedzie, widzę odwóz i ruszamy dalej kosić.